Balon.
Mhm. Oczywiście.
Mamy zdjęcie balonu na uwięzi z pięknie widoczną szachownicą lotniczą, czyli nie mamy wątpliwości, balon jest nasz, jest polski. No ale skąd ten balon? Lata tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia to jest początek nie tylko polskiego lotnictwa, ale też polskiej aeronautyki, polskiego baloniarstwa, mówiąc, mówiąc bardziej, bardziej dzisiejszym językiem. Oczywiście to baloniarstwo, tak, tak samo jak i lotnictwo w tym czasie mogło, mogło rozwijać się tylko ze względu na to, że było, było wojskowe. A pierwsza wojna światowa pokazała, że balony mogą się przydawać, nie wiem, balony wolne, które, które znamy dzisiaj z różnych pokazów. Co znaczenie mają balony, na, balony zaporowe, utrudniające samolotom nieprzyjaciela wdarcie się na, na dany teren, albo balony na uwięzi, tak jak tutaj widzimy piękny, piękny balon na uwięzi, służący przede wszystkim obserwatorom balonowym, współpracującym najczęściej z artylerią, czasami, czasami z piechotą. Zaczęło się, jak wspominałem, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Trochę sprzętu balonowego zdobyli powstańcy wielkopolscy w hali sterowcowej w Winiarach pod Poznaniem, ale to były, to były strzępy, to, to, to nie miało większego znaczenia. Dużo większe znaczenie miało to, że w ciągu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zaczęły nadchodzić dostawy broni z Francji i między innymi był też, był też sprzęt aeronautyczny, powłoki balonowe i to pozwoliło w ciągu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku stworzyć kilka kompanii aeronautycznych i w dwudziestym roku ruszyły one na front wschodni, wzięły udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Część z nich trafiła na południe, stała w Kijowie, tam obserwowała sytuację na wschodnim brzegu, czy, czy coś niebezpiecznego się dzieje, czy może dojść do ataku na, na zdobyty już przez Polaków Kijów. Natomiast część trafiła na północ, tam współpracowała z artylerią na przyczółku w Borysowie, w związku z czym dopóki front był, zamierał, przypominał trochę front zachodni pierwszej wojny światowej, te kompanie balonów obserwacyjnych całkiem nieźle dawały sobie radę. Ale kiedy doszło do ofensywy Armii Czerwonej i na południu Jegorow i na północy Tuchaczewski dwa razy w zasadzie, za drugim razem dopiero mu się udało, kiedy ten front zaczął bardzo szybko się przesuwać, no wtedy okazało się, że te balony obserwacyjne, one nie spełniają swojej roli. Nie było czasu na to, żeby je podnosić, żeby podnosić obserwatora, żeby on podawał namiary na, na ostrzał artylerii. To, to nie były te warunki, w związku z czym te kompanie aeronautyczne straciły swoją wartość. Z tego względu w krytycznych dniach latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zwierzchnik polskiego, polskiej aeronautyki Pułkownik Aleksander Wańkowicz zaproponował, żeby z wszystkich tych rozproszonych kompanii aeronautycznych stworzyć pułk aeronautyczny, który został rzucony do walki jak, jak zwykły pułk piechoty z symbolicznym wsparciem, wsparciem artyleryjskim. No, odegrał on swoją rolę, powstrzymując Armię Czerwoną, trochę kontratakując latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w okolicach Siedlec. Takie, takie były początki polskiej aeronautyki. Po tych dramatycznych chwilach, po dramatycznym lecie dwudziestego roku znów te kompanie aeronautyczne porozdzielano. Po wojnie polsko-bolszewickiej utworzono bataliony aeronautyczne, które miały na wyposażeniu właśnie takie balony. No, co to są za balony? To jest oczywiście balon Caquot, czyli balon, balon francuski. Francuzi robili je w dużych ilościach na, na front pierwszej wojny światowej, gdzie okazywały się znakomite z tego względu, że tam front stał. To była zupełnie inna sytuacja.
No.
Polacy też część tych balonów kupili, a w latach dwudziestych wdrożyli także produkcję w Jabłonnie. Francuzi udzielili licencji i takie balony były, nie, takie balony były w Polsce produkowane.
No i mamy, no i mam, aha, jeszcze chciałbym tylko dodać, że balon wygląda w naszej ocenie bardzo fajnie i też go przygotujemy na koszulce. Taki będzie balon, <laughs> bo on jest, bo, bo, bo on fajnie wygląda. No może ktoś by zechce mieć taką koszulkę z tego typu balonem. Przepraszam, że tutaj taka kwestia już od razu, że biznes, biznes, no ale, ale chcę, żeby, chcemy, żeby ludzie wiedzieli, że oprócz tego, że my mamy tutaj dzięki panu doktorowi możliwość powiedzenia coś na ten temat, to jeszcze dodatkowo mogą sobie mieć taką pamiątkę. I zostały nam szybowce.